W tym materiale będziemy rozmawiać o kątach, jakie mamy rodzaje kątów, to nam się przyda do rozpoznawania później rodzajów trójkątów, jakie są relacje, korelacje, prawda, między tymi kątami oraz przerobimy sobie zadanie, żeby te kąty wyliczyć, znaleźć ich miary, również takich trudniejszych z wyrażeniami algebraicznymi, których można się spodziewać na egzaminie ósmoklasisty, który już za dwa lata. Jestem Matematyczny Świat i serdecznie zapraszam Was do oglądania tego materiału. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, a sekcja komentarzy jak zwykle dla Was. Porozmawiajmy w ogóle, czym jest kąt. Kąt to figura geometryczna utworzona przez dwie półproste. Te półproste nazywamy ramionami. Dlaczego? Ponieważ jest jakiś wierzchołek, jakiś punkt A, to prawda, czyli ten punkt A jest wierzchołkiem i wychodzi jedno ramię i wychodzi drugie ramię. Czyli mają początek w punkcie A i tam są nieograniczone. Łuk między nimi oznaczamy kątem i oznaczamy je literami greckimi. Przypomnę trochę nazewnictwo: alfa, następnie beta, później gamma, takie trzy podstawowe. Ja zawsze jeszcze proponuję znać deltę oraz epsilon, czyli pięć takich kątów. Więcej mam nadzieję, że nie przyda się w temacie geometria kąty. Czyli to jest to. Ważna informacja jeszcze, że miarę kątów wyrażamy w stopniach właśnie takim symbolem. Wspomniałem, że mamy różną klasyfikację kątów. Zacznijmy sobie od kąta zerowego. Kąt zerowy to byłaby taka sytuacja, że mamy, prawda, jakieś jedno ramię, drugie ramię, ale kąt zerowy to w zasadzie jest punktem, nie ma żadnego kąta, tak? Czyli tutaj byłoby jakieś A, no i no w ogóle nie idą te ramiona, tak? Czyli jest kąt zerowy, on ma zero, zero stopni, to będzie bez tej, bez tej prostej. Następnie mamy kąt ostry. Kąt ostry, to już sobie go narysujemy, czyli z jakiegoś punktu wychodzi jedno ramię, drugie ramię, na przykład alfa będzie kątem ostrym, czyli to taki kąt, który jest mniejszy od prostego. To znaczy jest większy od zera, ale mniejszy od dziewięćdziesięciu, bo następnie kąt prosty, czyli kąt o mierze dziewięćdziesięciu stopni, oznaczamy łukiem z kropeczką, czyli jego ramiona są prostopadłe. Kąt równy dziewięćdziesiąt stopni. Co będzie, gdy będzie powyżej dziewięćdziesięciu stopni? Wtedy będzie kąt rozwarty. Narysuję też taką sytuację. Jedno ramię, drugie ramię, tu niech będzie beta. Jest to kąt rozwarty. Kąty rozwarte mają miarę więcej niż dziewięćdziesiąt, ale mniej niż sto osiemdziesiąt, ponieważ gdy już wchodzimy w sto osiemdziesiąt, otrzymujemy kąt półpełny, czyli połowę koła. I to jest kąt półpełny. Następnie mamy kąty wklęsłe. Kąty wklęsłe to takie, z tej strony, czyli nazwę go sobie gamma. To jest kąt wklęsły. Jego miary są powyżej stu osiemdziesięciu, ale poniżej trzystu sześćdziesięciu. Dlaczego? Bo trzysta sześćdziesiąt to będzie już kąt pełny. Kąt pełny, czyli całe koło pełny obrót trzysta sześćdziesiąt stopni. I teraz jakie mogą zachodzić korelacje, czyli zależności między kątami? Kąty mogą być przyległe. To znaczy, że takie kąty mają łącznie sumę stu osiemdziesięciu stopni. Czyli rysuję prostą, jakieś jeszcze tutaj jedno ramię, czyli mogę powiedzieć, że alfa i beta są przyległe, a więc ta alfa plus beta muszą dać połowę koła, czyli sto osiemdziesiąt stopni kąt półpełny. Mogą być również kąty wierzchołkowe. Tę sytuację narysuję, gdy dwie proste się przecinają. Tu jest jakaś alfa i tu jest jakaś alfa. Dlaczego tak samo? No, no bo one są, <clears throat> one są sobie równe. Te kąty są sobie równe, mają taką samą miarę. Z kolei mogę powiedzieć, że te kąty też będą sobie równe, czyli jakaś beta, jakaś beta. Beta równa becie, alfa równa alfie. No i łącznie te cztery kąty wierzchołkowe, tak jak w tej sytuacji, muszą dać całe koło, czyli trzysta sześćdziesiąt stopni, a wiemy, że alfa i beta dają wtedy sto osiemdziesiąt, bo są przyległe. I jeszcze kąty dopełniające to dwa kąty, których suma miar daje kąt prosty. Kąt prosty, czyli o mierze dziewięćdziesięciu stopni. Zaczynamy z zadaniami. Mamy klasyfikację kątów. Podaj miarę kąta, który jest jedną trzecią kąta półpełnego. No, tu musimy policzyć. Podpunkt A jedną trzecią kąta półpełnego. Kąt półpełny wynosi sto osiemdziesiąt stopni. Skoro jedną trzecią, no to my tutaj mnożymy razy sto osiemdziesiąt stopni. Mogę skrócić trójkę z osiemnastką. W osiemnastce trójka się mieści sześć razy, ale żeby było zero, dopisuję jeszcze zero. jeden razy sześćdziesiąt stopni to oczywiście sześćdziesiąt stopni. Podpunkt B, jedna szósta kąta pełnego, czyli jedna szósta razy kąt pełny to jest trzysta sześćdziesiąt stopni. Również skracam szóstkę z trzydzieści sześć, trzydzieści sześć na sześć to sześć, no i tu dopisuję jeszcze zero, bo stało, stało to zero, a więc tutaj też wychodzi, że mamy sześćdziesiąt stopni. I podpunkt C, kątem dopełniającym do kąta czterdziestu ośmiu, czyli dopełniające to łącznie tworzą dziewięćdziesiąt stopni. Jeden ma czterdzieści osiem, a więc to będzie różnica wyrażenia dziewięćdziesiąt minus czterdzieści osiem, tu brakuje dwóch do pięćdziesięciu i jeszcze czterdzieści, czyli czterdzieści dwa stopnie. Zadanie, zadanie drugie. Jeden z kątów przyległych ma miarę sto trzydzieści pięć stopni, oblicz miarę drugiego kąta.
Rysuję sobie sytuację, czyli mam prostą, jakieś ramię. Ja wiem, że jeden z kątów ma miarę sto trzydzieści pięć stopni, drugiego nie znam, będzie to jakaś alfa. Alfa jest znakiem zapytania. Ale co my wiemy? Że alfa i sto trzydzieści pięć łącznie to wszystko musi dać kąt półpełny, czyli sto osiemdziesiąt. A więc alfę policzę tak. sto osiemdziesiąt minus sto trzydzieści pięć, czyli to, co już tutaj zużyliśmy. Więc na alfę zostanie nam tylko czterdzieści pięć stopni. I zadanie trzecie, tym razem kąty wierzchołkowe. Dwie proste przecinają się, tworząc cztery kąty. Czyli to jest ta sytuacja, co już rysowaliśmy. Dwie proste się przecinają i tworzą cztery kąty. Faktycznie raz, dwa, trzy, cztery. Jeden z kątów ostrych ma miarę pięćdziesiąt dwa. Więc tu mamy pięćdziesiąt dwa stopnie. Z kolei tutaj naprzeciwko też będą pięćdziesiąt dwa stopnie. Są to kąty wierzchołkowe, czyli one mają równą miarę. Mamy obliczyć miary wszystkich kątów, czyli jeszcze te, ale wiemy, że one będą też takie same. Czyli tu będzie jakaś alfa i tu będzie jakaś alfa. Ponadto przecież pamiętamy o kątach przyległych, czyli ta sytuacja tutaj musi dać nam sto osiemdziesiąt. Wyliczmy sobie z tego alfę. Czyli alfa to będzie sto osiemdziesiąt odjąć to, co poszło, czyli pięćdziesiąt dwa stopnie, a więc alfa równa się sto trzydzieści bez dwóch, czyli sto dwadzieścia osiem stopni. Więc miary tutaj kątów, które są utworzone, to tak, dwa kąty ostre po pięćdziesiąt dwa stopnie i dwa kąty rozwarte po sto dwadzieścia osiem stopni. Zadanie czwarte. Zastosowania kątów wierzchołkowych i przyległych. Na podstawie rysunku, gdzie proste przecinają się, oblicz miary kątów. Czyli podobna sytuacja. Wiemy, że są jakieś alfy, czyli dwie proste się przecinają i będą dwie jakieś bety. My wiemy, że alfa ma pięćdziesiąt stopni. Muszę znaleźć miarę kąta beta. I teraz również mogę sobie skorzystać, że alfa i beta łącznie mają sto osiemdziesiąt, czyli beta to sto osiemdziesiąt minus pięćdziesiąt, a więc sto trzydzieści, ale można też z całego koła skorzystać. Skoro ja wiem, że całe koło ma trzysta sześćdziesiąt, to teraz sobie policzymy tak jakby drugim sposobem. Ja wiem, że całe koło ma trzysta sześćdziesiąt, czyli dwie alfy to jest sto stopni plus dwie bety to się równa trzysta sześćdziesiąt stopni. Dwie bety równa się trzysta sześćdziesiąt stopni, odejmuję obustronnie sto stopni. Tak, bo chcę się tego pozbyć, żeby stały same niewiadome z lewej strony. A więc dwie bety to dwieście sześćdziesiąt stopni, pozbywam się dwójki, czyli dzielę przez dwa i beta ma miarę sto trzydzieści stopni, czyli tak samo jak sobie omówiliśmy w tym pierwszym sposobie.
Zadania nieco trudniejsze, trzy zadanka jeszcze przed nami. Jeden z kątów ostrych w trójkącie prostokątnym jest cztery razy mniejszy od drugiego kąta ostrego. Narysujmy sobie trójkąt prostokątny. O trójkątach jeszcze będziemy mówić, ale mam nadzieję, że wiecie, jak wygląda trójkąt prostokątny. Oczywiście on ma tutaj kąt prosty. Podpiszę wierzchołki. Będzie może tak, tutaj damy sobie C, A, a tam będzie w takim razie wierzchołek B. A B C, trójkąt A B C. Więc wiemy, że jeden z kątów ostrych, oba są ostre, prawda? W trójkącie prostokątnym dwa kąty ostre i jeden kąt prosty, te niebieskie to ostre. Jest cztery razy mniejszy od drugiego kąta ostrego. Czyli zobaczcie, jakbyśmy sobie ten nazwali alfa, to drugi ma być cztery razy mniejszy. Czyli mógłbym powiedzieć, że to jest co? jedna czwarta naszej alfy. Ok? Zapisz równanie opisujące zależność między miarami tych kątów. Czyli policzmy sobie, ile ta alfa wynosi, bo mamy obliczyć miary obu kątów ostrych w podpunkcie B. Czyli zapisaliśmy równanie opisujące zależność między tymi kątami, a teraz tworzymy sobie równanie, czyli dziewięćdziesiąt stopni kąt prosty plus alfa i plus jedna czwarta alfy daje nam sto osiemdziesiąt stopni. Pierwsze, co obustronnie odejmuję sobie dziewięćdziesiąt stopni, więc otrzymuję, że alfa plus jedna czwarta alfy. Alfa plus jedna czwarta alfy równa się dziewięćdziesiąt stopni, bo sto osiemdziesiąt minus dziewięćdziesiąt to od razu sto dziewięć, to, to od razu dziewięćdziesiąt. I teraz dodaję sobie tę alfę. Tu jest, uwaga, jedna, czyli jeden plus jedna czwarta to jest łącznie jeden i jedna czwarta. Alfy równa się dziewięćdziesiąt stopni. Sobie jeszcze wciągnę całość, czy będzie pięć czwartych. Jak to robimy? jeden razy cztery plus jeden, czyli licznik, a więc pięć czwartych alfa równa się dziewięćdziesiąt stopni. Przeszkadza mi współczynnik stojący przed alfą, więc obustronnie muszę co? Podzielić przez pięć czwartych. A więc alfa równa się dziewięćdziesiąt stopni podzielić na pięć czwartych, dzielić przez ułamek to znaczy mnożyć przez jego odwrotność. Czyli to będzie dziewięćdziesiąt stopni razy cztery piąte. Skracam. Piątka jeden, a dziewięćdziesiąt na pięć. W dziesiątce się mieści dwa razy, to mamy dziewięć dziesiątek, czyli dwa razy dziewięć to jest osiemnaście. I teraz nam zostaje, że alfa równa się osiemnaście stopni razy cztery, alfa równa się czterdzieści plus cztery razy osiem to trzydzieści dwa, a więc siedemdziesiąt dwa stopnie. Alfa wynosi siedemdziesiąt dwa stopnie. W takim razie jeszcze jedna czwarta alfy to będzie jedna czwarta razy siedemdziesiąt dwa stopnie, czyli ta jedna czwarta alfy, tu też mogę skrócić, jeden, czyli liczba siedemdziesiąt dwa dzieli się na cztery, Hmm, chyba się dzielić powinna, powinna się dzielić, więc spróbujmy na cztery. To było, mógłbym to rozumieć, że to jest czterdzieści i trzydzieści dwa. W czterdziestu jest dziesięć, w trzydziestu dwóch jest osiem, czyli po prostu osiemnaście stopni. Tyle nam wyszła jedna czwarta alfy. Miary tego trójkąta to byłoby odpowiedź dziewięćdziesiąt stopni. Jesteśmy w zadaniu szóstym jeszcze. dziewięćdziesiąt stopni, siedemdziesiąt dwa stopnie i osiemnaście. Oczywiście siedemdziesiąt dwa i osiemnaście są kąty ostre. I spójrzmy sobie jeszcze na zadanie szóste i siódme. Kąty alfa i beta są kątami przyległymi. Kąt alfa jest opisany wyrażeniem trzy x plus dziesięć stopni, a kąt beta wyrażeniem siedem x minus pięćdziesiąt stopni. Zapisz i rozwiąż równanie, aby znaleźć wartość x. Oblicz miary kątów alfa i beta. Bardzo podobne do zadania piątego, to już dosyć egzaminacyjne, czyli są kątami przyległymi. Rysuję tę sytuację kąty przyległe, czyli tu jest jakaś alfa, tu jest jakaś beta. Wiemy, że łącznie muszą dać w takim razie, skoro są przyległe, sto osiemdziesiąt stopni. W miejsce alfy wpisuję to wyrażenie, a w miejsce bety to wyrażenie i przyrównuję to stu osiemdziesięciu stopni. Więc trzy x plus dziesięć stopni, tak, ta moja alfa, dodać moją betę, czyli siedem x minus pięćdziesiąt stopni, to się równa sto osiemdziesiąt stopni, czyli sumę kątów przyległych. Łącznie trzy plus siedem to jest dziesięć x, tak, podkreślę, to dodaję, to jest dziesięć x. Teraz wartość plus dziesięć i minus pięćdziesiąt to będzie minus czterdzieści stopni. I to się równa, prawą stronę przepisuję sto osiemdziesiąt stopni. Najpierw się pozbywam tego wyrażenia, dlatego obustronnie odwrotnością minusa jest plus, czyli dodaję czterdzieści stopni, a więc dziesięć x i to się równa sto osiemdziesiąt stopni plus czterdzieści stopni, dziesięć x dodaję sobie, to jest dwieście dwadzieścia stopni, x równa się, uwaga, obustronnie dzielę przez dziesięć, czyli przez ten współczynnik stojący przed x, bo tam było mnożenie między tym, jak nie ma znaku, to jest mnożenie. dwieście dwadzieścia na dziesięć to po prostu się skrócą nam zera, ale zapiszmy sobie to wyrażenie. dwieście dwadzieścia stopni podzielić na dziesięć stopni. Tak, te zera nam się skracają i wynik wychodzi dwadzieścia dwa stopnie, czyli x równa się dwadzieścia dwa stopnie. Jeszcze podpunkt B mamy policzyć miarę kąta alfa i beta. Alfa to było wyrażenie jakie? trzy x plus dziesięć. trzy x plus dziesięć stopni, a więc alfa równa się trzy razy x, czyli razy dwadzieścia dwa plus dziesięć. Alfa równa się trzy razy dwadzieścia dwa to sześćdziesiąt sześć i plus dziesięć, no to ona wynosi siedemdziesiąt sześć stopni. Alfa siedemdziesiąt sześć stopni. I jeszcze betę.
I zobaczcie, betę mogę policzyć jako siedem x minus pięćdziesiąt, ale też betę mogę policzyć, to jest sto osiemdziesiąt minus siedemdziesiąt sześć, czyli alfa, bo są przy, przyległe, więc wiem od razu, że to będzie sto cztery, prawda? sto osiemdziesiąt minus siedemdziesiąt sześć to sto cztery, ale sprawdźmy się na wszelki wypadek. siedem razy x, czyli siedem razy dwadzieścia dwa. Takie sprawdzenie wykonam odnośnie tej bety. siedem razy dwadzieścia dwa stopnie minus pięćdziesiąt stopni. Tu mamy sto czterdzieści cztery minus pięćdziesiąt stopni. I tutaj sto czterdzieści i czternaście, to jest sto pięćdziesiąt cztery, przepraszam, właśnie coś mi się już nie zgadzało. sto pięćdziesiąt cztery stopnie minus pięćdziesiąt to faktycznie daje sto cztery stopnie, a więc to samo co tutaj, czyli wszystko się zgadza. Zadanie ostatnie, numer siedem. Tekstowe, bardziej złożone. Dwie proste przecinają się w punkcie P, tworząc cztery kąty. No, czyli wiemy, że to będzie sytuacja kątów wierzchołkowych. Kąt alfa i kąt gamma są kątami wierzchołkowymi. Kąt beta jest kątem przyległym do kąta alfa. Narysuję tę sytuację. Jedna prosta, druga prosta się przecinają. Czyli tu mamy punkt P, zostało powiedziane. I teraz cztery kąty tworzą, alfa i gamma są kątami wierzchołkowymi. Czyli tu będzie alfa, tu będzie gamma. Kąt beta jest kątem przyległym do kąta alfa, czyli kąt beta będzie tutaj, prawda? Bo może być przyległy tu. Ale zobacz, z drugiej strony też będzie beta. Wynika to po pierwsze, że może być drugi przypadek kątów przyległych, czyli z tej strony od alfy, a też wynika to z tego, że bety będą wierzchołkowe. Wiadomo, że kąt beta jest o pięć razy większy niż kąt alfa i kąt delta, który się nie pojawił, czyli wierzchołkowy do beta. No to my sobie go możemy nazwać, prawda, że to będzie delta, my już sobie go nazwaliśmy beta, jest opisany wyrażeniem dziesięć x. Zapisz równanie, które pozwoli znaleźć miarę kąta alfa, wykorzystaj relację kątów przyległych. To jest nawet wskazówka, podpowiedź. Czyli usystematyzujmy sobie, co wiemy. Wiemy, że ta delta, czyli wierzchołkowy do beta, czyli one są sobie równe, te czerwone, opisuje wyrażeniem dziesięć x. No to tutaj dam strzałkę, to będzie dziesięć x. Z kolei kąt beta jest o pięć razy większy niż kąt alfa. Beta pięć razy większy niż alfa, czyli alfa pięć razy mniejsza. dziesięć podzielić na pięć to będzie dwa. dwa x. Czy faktycznie alfa jest pięć razy większa od beta? pięć razy, czy beta jest faktycznie pięć razy większa od alfy? Tak, bo dwa x razy pięć daje dziesięć x. Mamy wszystko. To teraz zobaczcie, skorzystajmy, tak jak oni tutaj podpowiedzieli nam, z kątów przyległych. Czyli wiemy, że alfa i beta Alfa i beta muszą dać sto osiemdziesiąt stopni. Zamiast alfy piszę dwa x, a zamiast bety piszę dziesięć x. To się równa sto osiemdziesiąt stopni. dwa x plus dziesięć x to jest dwanaście x równa się sto osiemdziesiąt stopni. Uwaga, obustronnie tu jest mnożenie, jak nie ma nic, więc odwrotnością dzielenie, więc dzielę przez dwanaście, czyli x równa się sto osiemdziesiąt stopni podzielić na dwanaście, x równa się, proponuję pisemnie, sto osiemdziesiąt na dwanaście, tu się mieści raz, jeden razy dwanaście, dwanaście, odejmuję, tu wynik zostaje sześć, zero nam z góry spada, sześćdziesiąt na dwanaście to po prostu pięć, pięć razy dwanaście to sześćdziesiąt, odejmuję i tu się fajnie wyrównało, czyli x wynosi piętnaście stopni. Zapisaliśmy równanie, które pozwoli znaleźć miarę kąta alfa i nawet to wyliczyliśmy tego x. Oblicz miarę kąta alfa w podpunkcie B, czyli to byłby nasz podpunkt A, podpunkt B. Alfa równa się dwa x równa się dwa, a w miejsce x wpisuję moją piętnastkę, czyli razy piętnaście stopni, a dwa razy piętnaście to oczywiście trzydzieści stopni. Podpunkt C. Jaka jest wartość x w wyrażeniu opisującym miarę kąta delta? Czyli w zasadzie mogę tę deltę sobie znaleźć. Ja wiem, że delta jest równa becie i ona ma dziesięć x. To się równa dziesięć razy piętnaście stopni, czyli to będzie sto pięćdziesiąt stopni. Dopisuję tylko zero do piętnastki, bo mnożąc razy dziesięć to dopisuję zero do tej liczby. I podpunkt D, oblicz sumę miar kąta alfa i kąta delta. Delta mamy już obliczoną, alfę mamy już obliczoną, czyli to wyni-, a, sumę, przepraszam, tam jest hasło, sumę miar tych kątów. No, nie powinno być zdziwienia, alfa i delta, czyli te zielone tutaj, to jest kąt półpełny, kąty przylegające, a więc powinno być sto osiemdziesiąt. Alfa i to, czyli delta, to faktycznie jest trzydzieści plus sto pięćdziesiąt i się wszystko zgadza, daje nam sto osiemdziesiąt, a więc mamy poprawnie wszystko wykonane. To tyle w tym temacie. Jak macie jakieś pytania, sekcja komentarzy dla Was. Czekam na łapeczkę w górę, subskrypcję, żeby być na bieżąco i słyszymy się w temacie dziewiętnastym. Do usłyszenia, na razie, cześć!